Idę właśnie na przystanek Kraków Bronowice. To będzie wielki przystanek, ponieważ będą się tutaj krzyżować dwie linie. Jedna w stronę Katowic, a druga w stronę lotniska. To będzie przystanek wyjątkowy. Drugiego takiego w Krakowie nie będzie, co przesądza o jego wyjątkowości.
Na pewno jego położenie geograficzne, bo przystanek ten leży przy dwóch liniach kolejowych, które biegną na różnych wysokościach. To znaczy linia sto osiemnaście w kierunku lotniska biegnie w tym miejscu trochę wyżej niż linia sto trzydzieści trzy, którą pociągi poruszają się z Krakowa w kierunku Katowic.
Czyli będzie to przystanek wielopoziomowy.
Tak, perony linii w kierunku Kraków Airport będą położone wyżej niż te w kierunku Katowic. Żeby przedostać się pomiędzy nimi, trzeba będzie skorzystać z przejścia podziemnego. Do tego przejścia będzie można się dostać schodami lub windą.
A te windy będą właśnie tutaj.
Dokładnie w tym miejscu zaczynać się będzie przystanek. Tutaj będzie w nasypie wybudowana ściana. Przy tej ścianie będą schody, po których podróżni będą mogli wyjść na peron. Tutaj też będzie wejście do tunelu, który prowadzi na drugą stronę nasypu kolejowego i tam też będzie miał swoje zwieńczenie.
I to jest właśnie ten tunel, z którego podróżni będą wychodzić na peron, tak jak i ja to teraz czynię. No i tutaj widać perony, przynajmniej ich początek. Kiedy to wszystko będzie gotowe?
Prace budowlane, jak widać, są już bardzo zaawansowane i planujemy oddać ten przystanek do użytku w czwartym kwartale tego roku.
A dokąd stąd dojedziemy, oprócz lotniska i Katowic?
Do wszystkich miejscowości położonych na trasie w kierunku Śląska. Przede wszystkim mówię tutaj o Krzeszowicach, Trzebini czy mniejszych miejscowościach takich jak Rudawa czy Wola Filipowska. Tutaj będzie można wysiąść z pociągu jadącego z tych miejscowości i sprawnie przesiąść się do pociągu na lotnisko.
Kiedy przechadzałam się po tym tunelu, to zauważyłam, że jest on o wiele większy niż takie zwykłe przejście podziemne. Dlaczego tak jest?
Dlatego, że on nie będzie miał tylko funkcji przejścia podziemnego, ale tutaj będą się znajdować również lokale usługowe. A więc tworzymy przystanek Kraków Bronowice, nowe miejsce na transportowej mapie Krakowa, które będzie również oddziaływać tutaj na okolice. Przede wszystkim będzie tutaj punkt przesiadkowy, dzięki któremu będziemy mogli przesiadać się pomiędzy pociągami, na przykład jadącymi w stronę Katowic, jadącymi w stronę lotniska, a także będą tutaj w pobliżu zlokalizowane przystanki autobusowe. Obok mamy linię tramwajową.
Niedaleko miasto również planuje wybudować przystanek typu parkuj i jedź, a więc będziemy mieć tutaj węzeł komunikacyjny, dzięki któremu usprawnione zostaną podróże w aglomeracji.
Czy ta inwestycja jest kosztowna?
Przystanek w Bronowicach to element większego projektu przebudowy linii kolejowej pomiędzy Krakowem Głównym a stacją w krakowskich Mydlnikach. W sumie wymiana wszystkich torów, modernizacja stacji Kraków-Mydlniki, a także budowa tego przystanku kosztuje dwieście pięćdziesiąt milionów złotych i inwestycja ta jest współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach programu C E F Łącząc Europę.